Dawno mnie nie było. Jo. Kontynuacja bose moje. Czekajcie, strumyczek wam pokażę. Wczoraj odrywałem y, zimowe zmarznięte skórki. Było tego trochę na palcach. Na dwóch. Taki strumyczek. Woda pitna. Ci, którzy mnie <laughs> oglądają, wiedzą, w jak pięknej okolicy mieszkam. Czego wszystkim życzę. Pozdrawiam. Reset, reset. Uziemiajcie się, uziemiajcie się. Chodźcie do lasu.